Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w ten środowy poranek. I na początku tej naszej medytacji, tego naszego rozważania Słowa Bożego, spotkania z Jezusem w Jego Słowie, prośmy Go o to, aby On przyszedł do nas, aby podniósł nas, abyśmy zobaczyli, jak bardzo On się o nas troszczy, jak bardzo związał się z naszą codziennością, z naszym losem i jak też bardzo mocno nam współczuje w tych różnych trudnych sytuacjach naszego życia i chce nam najmocniej w tym towarzyszyć. Tak. Prosimy Cię, Panie, Ty sam otwieraj nasze oczy, nasze serca na swoją żywą obecność w naszej codzienności, w naszym życiu. Z Ewangelii według świętego Marka. Wprost z synagogi udał się z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. A teściowa Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł, wziął teściową za rękę i podniósł. Wtedy gorączka ustąpiła, a ona usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce już zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych. Całe miasto zgromadziło się u drzwi. Uzdrowił wielu, których nękały rozmaite choroby i wyrzucił wiele demonów, lecz nie pozwalał demonom mówić, ponieważ go znały. Nad ranem, jeszcze przed świtem, wstał i wyszedł na miejsce odludne i tam się modlił. A Szymon i ci, którzy z nim byli, poszli go szukać. Kiedy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. A on im odpowiedział: pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam nauczał, po to bowiem wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając demony. Kochani, chciałbym, żebyśmy dzisiaj postawili sobie w naszym życiu przed oczy krzyż. Może to być nawet taki sposób bardzo fizyczny, namacalny. I żeby ten krzyż nam towarzyszył w ciągu tego całego dnia. Żebyśmy często na niego spoglądali. Po co? Ano po to, żeby sobie uświadomić, że Bóg głęboko wkopał się w naszą codzienność, właśnie poprzez swój krzyż. Że Bóg, stając się człowiekiem, przyjmując na siebie ludzką naturę, On przyjął też to doświadczenie cierpienia i bólu, doświadczenie śmierci, doświadczenie odrzucenia, doświadczenie pogardy, doświadczenie jakiejś takiej bluźnierstwa, tak? Wszystkiego tego, co jest ludzkim grzechem, co jest ludzką podłością, wszystkiego tego, co jest ludzką słabością, co jest ludzkim niedomaganiem, ślepotą i tak dalej. I działaniem też demonów, tak? Bo to jest też w jakiś sposób wpisane w naszą historię po grzechu. I on na krzyżu tak naprawdę wziął na siebie całe to bagno ludzkiego cierpienia, ludzkiego bólu, tego kłamstwa czy zakłamania, w którym człowiek żyje czy żył. I ten krzyż nam towarzyszy od samego początku do końca naszego życia. I chciałbym, żebyśmy to ubrali w pewną taką ramę. Początek dnia i koniec dnia wraz z krzyżem. Żebyś zobaczył, że to, co ci się przydarzy w tym dniu, wszystko to, co ciebie będzie dotyczyć, wszystkie te twoje przykrości, wszystkie przeciwności, wszystkie trudności, z którymi się zmagasz tego dnia, że Jezus ci w tym towarzyszy. I chciałbym, żebyś ten krzyż trzymał gdzieś przy sobie. Jeżeli on jest duży, no to może jakiś tak znajdź jakiś malutki, może to być różaniec na przykład, tam też jest krzyż. Ale chciałbym, żebyś miał taki fizyczny kontakt z tym krzyżem. Żebyś w takich chwilach trudnych mógł tego krzyża się chwycić i żebyś mógł sobie w swoim sercu, w swoich myślach właśnie przypomnieć ten obraz Boga, Jezusa, który właśnie w tej chwili, w tej sytuacji ci towarzyszy i który tak jak teściową Szymona ciebie podnosi, który ciebie uzdrawia, który przychodzi z darem pokoju, który się za tobą wstawia u Ojca, który patrzy na ciebie z troską, który ciebie rozumie, bo sam przez to przeszedł. A tylko ktoś, kto doświadczył jakiegoś cierpienia i bólu, jest w stanie zrozumieć drugiego człowieka, który przez to przechodzi. I dlatego jakby Bóg związał się z tą naszą codziennością, z twoją codziennością. I druga rzecz, do której chciałbym Ciebie dziś zaprosić, to jest nasza wspólna modlitwa. Modlitwa o to, żeby Jezus otwierał nasze oczy, otwierał nasze serca na tych ludzi, których spotykamy na naszej drodze, którzy są zmanipulowani przez zło, przez grzech, którzy doświadczają jakiegoś cierpienia i bólu, żebyśmy umieli im zanieść Jezusa. Zanieść im Jezusa nie przez jakieś słowo mądrości, nie przez jakieś takie niezwykłe czyny, ale przez takie proste gesty miłosierdzia, przez proste gesty życzliwości, serdeczności, jakiegoś współczucia, a może wystarczy po prostu sama cierpliwość, żeby nie odpowiadać jakimś złem na zło, gniewem na gniew, nieuprzejmością na nieuprzejmość, ale wprost przeciwnie, żeby może tutaj stanąć jakby troszeczkę okoniem, żeby spróbować dać temu drugiemu człowiekowi no, przez jakiś gest serdeczności, przez jakąś cierpliwość, przez może czasem milczenie, no pewien taki sygnał, że jednak no, ta droga, którą idzie, nie jest drogą właściwą. Może to dla nas jest takie wezwanie do tego, żebyśmy my też dali się poprowadzić Duchowi Bożemu, bo żeby Duch Święty też w jakiś sposób pobudzał naszą wrażliwość na drugiego człowieka, który On dzisiaj postawi na naszej drodze. Zapraszajmy Chrystusa, wpatrujmy się w Niego, bądźmy przy Nim, tak jak On jest przy nas. Odkrywajmy Jego żywą obecność, szczególnie w tych trudnych momentach naszego dnia. Niech On nam wciąż daje doświadczać tej swojej obecności. Dobrego i błogosławionego dnia Ci życzę. Szczęść Boże.